Pierwsza kategoria, gadżet roku. Jaka motoryzacyjna nowinka podobała Ci się najbardziej w tym roku? Co największe wrażenie na Tobie wywołało?
Jak dla mnie największe wrażenie wywołał przesuwany podłokietnik, właściwie przesuwana konsola środkowa w elektrycznym Nissanie Ariyi. A co na tobie wywarło największe wrażenie?
Tutaj muszę się z Tobą zgodzić, zdecydowanie Nissan Ariya. Naprawdę ten efekt tej konsoli, możemy nawet usiąść, siedzimy, jedziemy, która nie była połączona z deską, można było ją odsunąć do tyłu.
Mm.
W tym momencie ja mogłem praktycznie nogi dać na stronę pasażera.
Można było sobie przesi- przesiąść się z miejsca kierowcy na pasażera, albo też mieć wyjątkowo długi podłokietnik.
Tak, w ogóle świetna, świetna sprawa i głównie chodziło o to, że sprawiało to wrażenie, że po prostu mamy tyle przestrzeni w tym samochodzie, nie?
Mm.
Plus po prostu fajny bajer. Czyli zwycięzcą jest?
Nissan Ariya. Kolejną kategorią jest zabawka roku. Testowaliśmy naprawdę wiele przyjemnych, naprawdę wiele ciekawych samochodów, takich jak chociażby Suzuki Swift Sport, takich jak chociażby Jaguar F-Type, Alpine A sto dziesięć, Ford Ranger Raptor czy Suzuki Jimny. Ten wybór był naprawdę trudny, jednak moim bezprecedensowym zwycięzcą okazało się Suzuki Jimny. Niepozorne, a niesamowicie dające frajdę z jazdy. A co ty uważasz na ten temat?
Ech. Na pewno wiesz, co uważam na ten temat, bo cały rok czekałem na Suzuki Jimny, które mieliśmy, mieliśmy już dostać je w zeszłym roku.
Pytanie retoryczne.
Szybki story time. Nie dojechało, bo ktoś je rozwalił.
Porysował.
Miało dojechać w tym roku, pojechałem po nie do Warszawy. Wróciłem bez samochodu.
Ignisem wróciłeś.
Wróciłem wtedy Ignisem. W końcu się doczekałem w kwietniu.
Nie, lipiec.
Lipiec, lipiec. E, jakoś już ciepło było w każdym razie. W końcu miałem okazję pojeździć nowym Suzuki Jimny.
Był to, był to najlepszy weekend ever.
Doskonałe auto. Doskonałe.
Najlepszy weekend w mijającym roku.
Co ciekawe, jedno z tańszych samochodów w tym roku, które testowaliśmy, a dało najwięcej zabawy.
Tak. Jednocześnie w, z homologacją ciężarową, ciężarową, także jest to oficjalnie ciężarówka.
Ktoś, kto nie jeździł tym samochodem, nie zrozumie. Pomyśli sobie, silnik jeden pięć, sto koni, małe, tanie, proste, ale kurde, ile fanu to daje ta skrzynia biegów, jak w autobusie.
Proste, siermiężne auto, surowe wręcz.
I za każdym razem po prostu jak wbijasz biegi, to auto dawało ci fun. Coś wspaniałego.
Z wielką przyjemnością.
Już pomijając, e, jaką zabawę mieliśmy jeżdżąc w tym terenie.
Puentując, yy, dodam tylko, że w tym samym czasie testowaliśmy prawie sześciusetkonnego Jaguara F-Type z mocarną V osiem pod maską.
Jaguar był fajny, ale ja bym Jaguara po prostu nie nazwał zabawką.
Suzuki jeszcze lepszy.
Jaguar był zbyt poważny na to wszystko. Faj, fajnie się im jeździło, ale Kurde, bałem się jeżdżąc nim, a Suzuki Jimny miałem wrażenie, że mogę zrobić wszystko.
Nie wiem, Jaguar to była po prostu ekskluzywna zabawka dla bogatych ludzi. Faktycznie, faktycznie miał coś w sobie, miał tą swoją brytyjskość, był takim klasycznym brytyjskim G T, pięknym, takim świadectwem odchodzącej motoryzacji, ale świadectwem odchodzącej motoryzacji, która była piękna, za którą zatęsknimy, jest też Suzuki Jimny.
Czyli nie dla nas.
Dlatego wygrywa Suzuki Jimny. W zeszłym roku mieliśmy kategorię Instacar of the Year, zaś w tym roku z racji na rosnącą popularność TikToka postanowiliśmy stworzyć kategorię TikTok Car of the Year. I tym razem właśnie bezprecedensowym zwycięzcą okazuje się...
Jaguar F-Type.
Zdecydowanie. Shorts z Jaguarem F-Type'em zdobył ponad trzysta tysięcy wyświetleń na TikToku i ponad trzy tysiące polubień. Działa na wyobraźnię, prawda?
Co ciekawe, nie był to shorts ani przedstawiający przyspieszenie tego auta, brzmienie tego auta, nic związane z ekskluzywnością tego samochodu.
Ani procedury launch control, nic kompletnie. Ani z osiągami.
Był to shorts na temat tego, czy schowek w Jaguarze można otworzyć więcej niż dziesięć razy. Okazuje się, że nie.
Generalnie miałem tytuł Obalamy mit o schowku w Jaguarze. I na tym to polegało.
No dobra, lecimy dalej. Jakie było najbardziej funkcjonalne auto w tym roku?
Moim zdaniem było to Suzuki Across w hybrydzie plug-in, która mimo że miała spore baterie o pojemności prawie osiemnastu kilowatów godzin, to jednak miała blisko pięciusetlitrowy bagażnik, naprawdę była ustawna, przestronna, do tego paliła śmieszne ilości paliwa, nawet na autostradzie paliła około sześciu litrów na sto kilometrów, więc generalnie jest to samochód wszechstronny do wszystkiego.
Według mnie najbardziej funkcjonalnym autem roku był natomiast Land Rover Defender.
Domyślam się dlaczego.
Było to duże auto, siedmioosobowe, ośmioosobowe, ośmioosobowe, dużo miejsca w środku, duży prześwit pozwalający wjechać wszędzie, gdzie chcesz, wygodne.
Ośmioosobowe. Ośmioosobowe.
To chyba definicja funkcjonalności, także def- nowy Defender.
Tak. Komfortowe, wygodne, komfortowe i naprawdę imponował możliwościami offroadowymi, mimo że bazuje na samonośnym nadwoziu.
A co wygrywa?
Suzuki Across jako najbardziej wszechstronny samochód, jaki w tym roku testowaliśmy. W tym roku stworzyliśmy nową kategorię pod tytułem Najbardziej komfortowy samochód. Wojtek, powiedz mi, co twoim zdaniem było najbardziej komfortowym autem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
Według mnie zdecydowanie był to nowy Range Rover Sport. Prosty przykład dlaczego. Kocham masaż w samochodach. Testuję to w każdym samochodzie, który ma masaż. Do teraz był to Mercedes klasy S, najlepszy masaż, jaki kiedykolwiek miałem w samochodzie. Aż do tego roku, kiedy przyjechał do nas nowy Sport.
Zgadza się, ja też uważam, że Range Rover Sport jest wybitny wręcz, jeśli chodzi o poziom oferowanego komfortu.
Naprawdę.
Jednak yy, moim liderem jest...
Ale może czekaj, może jeszcze powiesz o zawieszeniu, bo w sumie <laughs> masaż to tak...
Tak.
To w sumie nie wszystko. E, zawieszeniowo też Sport, umówmy się. To była inna liga, to była inna liga.
Jest genialny. Tak, tak. Było normalnie poczucie, że więcej, więcej się nie da osiągnąć. Także yy, na przyszły rok mamy cel w postaci flagowego Range Rovera, żeby porównać go, czy rzeczywiście jest w stanie je, zaoferować jeszcze wyższy poziom komfortu, czyli to by oznaczało wręcz niewyobrażalny poziom komfortu.
To mnie ciekawi najbardziej, bo ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że y, zawieszeniowo auto może być bar- bardziej komfortowe.
Hmm. Da się stworzyć coś jeszcze lepszego. No.
Dlatego duży Range jest w gamie ponad Sportem, więc powinien być jeszcze bardziej komfortowy. Jak? Jak? Ja muszę to zobaczyć.
Ja też, zdecydowanie.
No dobra, ale jakie twoje? Co ty uważasz było najbardziej komfortowym samochodem w tym roku?
Range Rover Sport też był bez wątpienia bardzo komfortowym samochodem, jednak moje serce skradła bardziej przyziemna propozycja, bardziej taka dla ludu, w postaci Citroena C pięć X. Citroen powrócił z nowym wydaniem modelu klasy średniej, który stał się crossoverem i ma on oferować według zapowiedzi producenta komfort jak za dawnych lat. I tak rzeczywiście jest. Może on nie ma hydropneumatyki, jednak wyposażono go w zaawansowany system specjalnych ograniczników zawieszenia, które mają nawiązywać komfortem do hydropneumatyki i rzeczywiście samochodem podróżowało się naprawdę komfortowo, naprawdę mega wygodnie. Każdy kilometr przejechany Citroenem C pięć X był przyjemnością. Cieszy mnie najbardziej to, że Citroen wrócił do korzeni, oferując nowocześnie stylizowane, awangardowo stylizowane auto, stawiające głównie na komfort.
A co wygrało?
Citroen C pięć X.
Kolejna kategoria. Zaskoczenie roku. Tutaj e, będzie trochę dyskusji, ponieważ wiele zaskoczeń w tym roku było.
I najtrudniej nam było wyłonić jednoznacznie samochód, który można by było określić zwycięzcą tej kategorii.
To może powiedz, co zaskoczyło cię w tym roku?
Szczerze mówiąc, było wiele tych samochodów, począwszy od takich aut jak Nissan X-Trail, jak Nissan Ariya, jak chociażby Seat Leon F R, czy wiele, wiele innych. Jednak największym zaskoczeniem in plus, zaznaczam, okazało się niepozorne Suzuki Swift Sport. Jest to niesamowicie wręcz przyjemna zabawka. Auto, które jest tanie w zakupie, które jest ekonomiczne, świetnie nadaje się do miasta, a przy tym daje frajdę dosłownie z każdego przejechanego kilometra. Jest pierwotne, angażuje kierowcę i jest po prostu genialne w swojej prostocie.
Mnie w tym roku zaskoczyło wiele samochodów, w tym wspomniany przed chwilą Citroen C pięć.
Jednym z takich samochodów była też Toyota Yaris Cross, niemniej tutaj w znaczeniu negatywnym,
To będzie do kolejnej kategorii już.
<laughs> bowiem jeden z najpopularniejszych samochodów w tym kraju aktualnie sprzedawanych. Dlatego oczekiwałem czegoś dobrego, zaskoczyłem się, <laughs> ale nie pozytywnie.
Czyli rozumiem, że w ten sposób zapowiadasz już, co czeka nas w kolejnej kategorii.
Myślę, że, myślę, myślę, że Yaris się tam pojawi.
Będzie naprawdę też ciekawie. Jednak do końca... Najpierw musimy wyłonić zwycięzcę w kategorii zaskoczenia roku.
E, dobra, co zaskoczyło mnie w tym roku? Ariya. Nie oczekuję dużo od elektryków, a naprawdę przyjemnie się tym podróżowało.
Mhm.
Bardzo fajny samochód. Grand Musso. Nie oczekiwałem wiele od tego pick-upa, szczególnie po wnętrzu.
Mhm.
Miło zaskoczony byłem. Bardzo fajny samochód, fajnie jeździł, fajne wnętrze. Tak samo Nissan X-Trail. Przede wszystkim wnętrze. Okazuje się, jak chyba było powiedziane na teście, że Nissan aktualnie wśród marek popularnych najfajniejsze wnętrza robi.
Ma najlepiej wykonane wnętrze i takie już aspirujące prawie że do segmentu premium.
Tak, genialne auto w środku, naprawdę. Materiały, pierwsza klasa, spasowanie, bez piano black, za to fajne coś udające drewienko, nie prawdziwe drewno, ale naprawdę to...
Mhm. No tak, ale nie był to tani plastik.
Tak, nie był to tani plastik, świetne auto.
Zdecydowanie.
E, no i Austral. Poza silnikiem. <laughs> Niemniej samo auto, tak samo wnętrze. Zwracam dużą uwagę na wnętrza. Nie oczekiwałem wiele od Renault, za to nowy Austral. Owszem, my mieliśmy topową wersję, tak, ze wszystkim, co mogło być.
Mhm.
No niemniej ta Alcantara w środku, te niebieskie przeszycia, wszystko. Kurde, wspaniałe. Dobrze też to jeździło.
Jeśli już jesteś przy Australu, to przypomniało mi się Mitsubishi Eclipse Cross, od którego kompletnie niczego się nie spodziewałem. Żadnej niespodzianki, a tu okazało się, że to auto nie jest takie złe, za jakie je postrzegałem.
Suzuki Swift Sport. E, tutaj nie zgodzę się z tobą, ponieważ ja oczekiwałem, że to auto będzie tak dobre i będzie tak dobrze jeździć. Oczekiwałem dokładnie takiej zabawki, jaką dostałem, a dostałem nawet więcej, ale ja oczekiwałem, że to będzie dobre auto, więc nie można powiedzieć, żeby to było zaskoczenie. Według mnie nie może wygrać tej kategorii. Co w takim razie może wygrać? Co uważasz?
Szczerze mówiąc, yy,
Kurczę, może X-Trail. Nie uważasz, że to było świetne auto?
yy, i tak, i nie. Z jednej strony to wnętrze było świetne, aczkolwiek po wnętrzu Qashqai'a już wiedziałem, czego się spodziewać, także X L nie był to jakimś mega zaskoczeniem. Yy, z drugiej strony no tam był ten silnik, który no nie do końca mi pasował. Ten układ hybrydowy z trzycylindrowym silnikiem. Ym, bardzo spodobała mi się, bardzo zaskoczyła mnie mile Ariya. I jeszcze z tego, co mówiłeś, właściwie z tego, co ja powiedziałem, Eclipse Cross, ale chyba Nissan Ariya będzie zwycięzcą w tej kategorii.
Myślę, że to może być Nissan Ariya. Bardzo dobre auto. Nie oczekiwałem wiele po nim.
Ja też. A więc zwycięzca może być tylko jeden, jest nim...
Nissan Ariya.
Tym samym przechodzimy do jakże ważnej kategorii, którą już y, wcześniej zapowiedzieliśmy, a więc największego rozczarowania roku. Jak dla mnie było to Subaru Solterra, samochód, który staram się wymazać z pamięci, ponieważ był to najgorszy, nie, nie tylko najgorszy elektryk, jakim jeździłem, ale w ogóle jeden z najgorszych samochodów ever. Raz, że miał śmiesznie mały zasięg, dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Dwa, że y, samochód był drogi. No i w, w kabinie było ponuro, szaro, buro, ponuro i plastikowo.
Solterra, zapomniałem, wymazałem już to auto praktycznie z pamięci, zapomniałem o tym, dlatego jest to zdecydowanie dobry pretendent.
Nic dziwnego.
Ale może powiedzmy, co jeszcze było w tym roku, bo było tego sporo, warto, warto wymienić.
Było parę.
Zresztą to jest tylko jedyna kategoria, gdzie możemy ponarzekać chyba tak naprawdę.
Czyli jesteśmy niejako w swoim żywiole.
Właśnie. E, Toyota Yaris Cross. Jedno z najpopularniejszych samochodów w Polsce. Nie rozumiemy dlaczego. Fatalne auto.
No, nie zrobiło absolutnie żadnego wrażenia. Suzuki S-Cross w hybrydzie. Z, ze wspaniałą skrzynią biegów zautomatyzowaną.
Kolejne auto. Bardzo ciekawy przypadek, bowiem ten sam samochód z innym napędem
Tak, z jednostką Booster Jet i z manualną skrzynią był świetny, naprawdę przyjemny.
był świetny. Za to w automacie auto było tak złe, że go nie nagraliśmy w końcu.
No, generalnie właśnie nie zrobiło w ogóle na nas wrażenia, było tak złe, że tak jak mówisz, nie, nawet, nawet nie chcieliśmy go nagrać.
Audi A trzy. Ktoś by powiedział, że Audi to marka premium.
Niby premium, ale nie do końca.
E,
Plastiki były jak w aucie budżetowym.
brak podłokietnika.
<laughs> Prawda.
E, auto, które bardzo nie chciałbym, żeby było na tej liście, niestety jest Alfa Romeo Tonale.
Wstyd.
Przepiękne auto na zewnątrz
Ze słabą skrzynią biegów.
i parę jeszcze innych niedoróbek w tym samochodzie było.
Kolejnym kandydatem jest Range Rover Evoque z bardzo kiepską skrzynią biegów, automatyczną Z F o dziewięciu przełożeniach, która ograniczała osiągi, podnosiła spalanie.
Właśnie.
Do tego auto jako przykład szalejącej inflacji kosztowało prawie czterysta tysięcy za kompaktowego suwa, czyli o jakieś sto tysięcy więcej od konkurencji w postaci Audi, B M W, Mercedesa.
No i na koniec Skoda Enyaq R S. Topowa wersja za ponad trzysta tysięcy, tak?
Tak, która na każdym kilometrze wydawała z siebie prawdziwe koncerty trzeszczących plastików. Do tego jak na trzysta elektrycznych koni to auto wcale jakoś rewelacyjnie nie jechało.
Owszem, wnętrze było ładne, nie? Mieliśmy tam
I funkcjonalne, jak to Skoda.
tak, mieliśmy tam Alcantarę chyba była, tak, kolorowe przeszycia i tak dalej.
Tak, alkantarka, tak, tak, tak.
Póki patrzysz na te wnętrze jest okej, ale jak zaczynasz je dotykać, plastiki, które się pod palcem uginały i tak dalej i trzeszczały, e, tragedia, tragedia.
Dobrze, że się żaden nie złamał.
E, no dobra, ale co może wygrać tą kategorię?
Zwycięzca jest tylko jeden, taki, który, którego chcieliśmy wymazać z naszej pamięci, czyli Subaru Solterra.
Subaru Solterra, tragiczne auto.
Przechodzimy do kolejnej kategorii, która Wam tym razem osłodzi nieco dzień.
Najładniejsze auto roku. Lubimy ładne samochody, ale tutaj zwycięzca chyba będzie...
Zdecydowanie.
Nie, właściwie nie. Może faktycznie pomyślmy, co było ładnego, bo to nie jest takie oczywiste.
Ponegocjujmy.
Przykładowo dla mnie jednym z najładniejszych samochodów w tym roku było Suzuki Jimny.
No wiem, wiem, jest piękne, ale ta, ta, za takim autem, za którym się naprawdę wiele osób oglądało, była, na, była testowana we wrześniu Żaba, czyli Alpine A sto dziesięć.
Au- Tak, aczkolwiek myślę, że wiele ludzi się oglądało za tym samochodem, bo nie wiedziało, co to jest. A nie dlatego, bo takie ładne.
Nie wiedziało, co to jest, a poza tym kolor przykuwał uwagę.
Kolor przykuł uwagę.
Kolor.
Na pewno kolejny przykład dla mnie, trochę podobny do Jimny, tylko w rozmiarze X X L, nowy Defender. W końcu, zresztą na Defendera też tak samo długo czekałem, żeby pojeździć nowym Defenderem. W końcu się doczekałem, nie zawiodłem się. Poza tym, że jest to wielkie, kwadratowe auto, to jest po prostu dla mnie przepiękne.
Jak dla mnie przepięknym jest Ford Ranger Raptor, zwłaszcza w tym kolorze Code Red, który stanowi esencję amerykańskiego pick-upa, ale wiadomo, ja mam, ja mam fobię na punkcie aut amerykańskich, uwielbiam je, także, także nie będę tu obiektywny absolutnie.
Ale to absolutnie nie jest obiektywna kategoria. Niemniej auto, które mogło wygrać tą kategorię, jest tylko jedno i było to
Był to rywal tego oto auta. A więc Jaguar F-Type,
auto po prostu przepiękne. Klasyczne linie, długa maska, ścięty tył.
Jaguar F-Type R, V osiem, esencja brytyjskiego G T po prostu.
Tak, po prostu tak, wąskie lampy.
Piękne auto.
No, zresztą tutaj pff, przebitki teraz, bo
We wnętrzu mnóstwo, deta- mnóstwo ciekawych detali, najwyższej jakości skóra, zapach skóry. Po prostu czujesz się wyjątkowo wsiadając do tego auta, patrząc na to auto, no coś pięknego.
właśnie, bo w sumie nie powiedzieliśmy, auto też poza tym, że było ładne na zewnątrz, było też przepiękne w środku.
Mm.
Szczególnie mi się podobało to, że mieliśmy tą oddzieloną część kierowcy od pasażera. Deska była, tak, deska była y, dwukolorowa, żeby to oddzielić.
Nawet skóry miały inny kolor.
No auto z każdej strony było po prostu przepiękne, ale, ale powiedz mi, czy ładniejszy w Jaguarze jest przód czy tył samochodu?
Tył, zdecydowanie tył.
Bo ja uważam, że tył. Przód jest ładny, ale kurde, tył tam robi robotę.
Tył jest wręcz seksowny, po prostu smukły tył, zgrabny, z tymi czterema końcówkami układu wydechowego, które charakteryzują wersję R z V osiem. Jest po prostu ponadczasowy.
Kończymy. Czy to już ostatnia kategoria?
Tak.
Proszę, zapowiedz.
Pora na zwieńczenie naszego plebiscytu. Zapewne na kategorię, na którą wszyscy czekacie, a więc co zostało samochodem roku superauto kropka p l dwa tysiące dwadzieścia cztery?
To może wyjaśnijmy, jakie są kryteria w tej kategorii,
No to jest samochód, który można, można powiedzieć, że wywarł największe wrażenie, yy, niezależnie od jakiejkolwiek kategorii.
Wy,
Po prostu jeśli mielibyśmy wybrać jeden samochód z testowanych yy, w, w tym roku, to byłaby to właśnie ta propozycja.
który możemy polecić, czyli też nie może to być auto za bardzo oderwane od realiów.
Od rzeczywistości.
Możemy polecić jedno auto z tego roku, które było dobre pod każdym względem, również cenowym, co eliminuje <laughs> wiele propozycji.
Każdym.
E, w takim razie, co, co jest na twojej liście?
Na mojej liście, skoro również pod względem cenowym, to w zasadzie większość tych propozycji odpada, ale jedna cały czas zostaje aktualna.
No dobra, ale co, co byś umieścił na tej liście? Co, co mogłoby być samochodem roku?
Czyli rozsądek w parze z frajdą i w parze z prezencją i tak dalej, i tak dalej.
Wszystko, wszystko.
No to może Suzuki Swift Sport. Mm.
Jaguara byś tam dał na pewno. Bawiłeś się jak dziecko.
Nie, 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 nie. Właśnie chodzi o to, że ma być rozsądek, rozsądek. Jak właśnie rozdzielmy, tak? Ma być y, zabawka, ma być właśnie genialne auto, Jaguar, Alpine, no i właśnie zwycięzca, którego jeszcze nie zdradzę.
Czyli Alpina ci się podobała. Ale czy poleciłbyś komuś Alpinę?
Porsche. Ja jestem fanem Porsche.
Właśnie, więc nie może być samochodem roku.
Jaguara, czy bym polecił?
No właśnie, czyli nie może być samochodem roku. Na pewno na tej liście musi się znaleźć jedno z najtańszych aut w tym roku.
Tak, jedno z najlepsze.
Suzuki Jimny.
I to jest najlepsze sam...
Nie. <laughs> Nie może być. Ponieważ jest dwuosobowe. Czyli
Ale przywieziesz w nim dużo bagażu.
jednak myślę, że brak tylnej kanapy eliminuje to auto.
Mm.
W takim razie co to może być? Mi przychodzi na myśl jedna rzecz. Jeden, jeden model, który wywarł na mnie naprawdę dobre wrażenie. Praktycznie nie posiadał minusów, jak za tą cenę. Byłem mu w stanie wiele wybaczyć. I po prostu uważam, że to bez wątpienia było najlepiej skalkulowane auto w tym roku.
I chyba wiem jaki.
Seat Leon.
A już myślałem, że powiesz Ford Ranger Raptor.
Nie.
<laughs> Nie no, chcecie zdroworozsądkowe, bierzecie wersję z dieslem.
E, według mnie Seat Leon, który miał świetne wyposażenie, genialne fotele, był ładny w tym kolorze, jeździł świetnie.
Jeździł naprawdę dobrze. Oferował techni- sprawdzoną technikę Volkswagena, doskonały silnik.
Owszem, owszem, był trochę gorzej wyciszony od Golfa. Mam wrażenie, że stąd tutaj wynikała ta różnica cenowa.
Mhm.
Jednak kosztował w tej wersji, co mieliśmy, sto sześćdziesiąt tysięcy.
sto sześćdziesiąt tysięcy.
Kwota obecnie nieosiągalna. A to był silnik dwulitrowy, be-, y, dwulitrowy benzyniak sto dziewięćdziesiąt koni.
Tak, za, za... Właśnie, właśnie.
Topowa wersja F R, wypchany po brzegi. Właściwie jedyne, czego mu brakowało...
Podsufitki czarnej.
Tak.
Znajdź lepiej wycenione auto obecnie.
Duże kombi z sześciusetlitrowym bagażnikiem. Chciałbym, chciałbym zanegować ten wybór, ale no... Jednak rozum bierze górę.
Źle ci się nim jeździło? Czy, czy to auto ci się podoba?
Bardzo dobrze.
Czy dobrze ci się nim jeździło?
Podoba się. Dobrze się jeździło.
Czy czegoś ci brakowało w nim?
Nie brakowało.
Audio nawet, audio też tam było dobre.
A zatem samochodem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego superauto kropka p l zostaje Seat Leon F R.
Niespodziewanie trochę.
No, nie spodziewałem się takiego wyniku, aczkolwiek jest to faktycznie, tak jak mówiłeś, złoty środek, zdroworozsądkowy wybór.
Złoty środek.
Auto nie tylko ładnie wygląda i dobrze jeździ, jest też dynamiczne, ekonomiczne, a przede wszystkim rozsądnie wycenione. Ma bardzo dobrą relację ceny do jakości, niespotykaną już w obecnych czasach.
Koniec. Coś jeszcze?
Jedyne, co jeszcze mogę powiedzieć, właściwie co obaj powinniśmy powiedzieć, to życzyć Wam szczęśliwego nowego roku, zawsze szerokiej drogi, bezpieczeństwa na drodze, oczywiście pełnego baku, taniego paliwa i jak najrzadszych wizyt u mechanika.
No i nie zapomnijcie subować, lajkować.
Do zobaczenia.
Jeszcze raz najlepszego.